Witam wszystkich na wyprawie. Ogólnie nie gadam do telefonu, jak coś znajdę. Jakoś tak mi się nie chce, ale teraz mały wyjątek. Takie widoki mamy, także spoko. Pogoda dopisuje. Dzisiaj po robocie. Na chwilę postanowiłem, że sobie pójdę, sprawdzę, zobaczę co i jak, co słychać. Nie sam, bo z żonką. Żonka tam gdzieś jest. Razem chodzimy. Jest tam. Jest, gdzieś tam jest. Chodzimy, szukamy, zbieramy. No dosłownie pół godziny temu żeśmy przyszli z domu, wyszli. No i proszę bardzo, co jest. Mini tyka, stara, nie wiem czy z tamtego roku, czy jeszcze starsza. No ale jest, także cieszy. Zajebiście, kolejny do kolekcji jest. Takie malutkie, ale też cieszy. Trzeba to będzie odnowić jakoś. Zabarwić czymś czy coś, nie wiem jeszcze jak, bo takiego jeszcze starego nie znalazłem. O, tak to wygląda, także widoki zajebiste. Tereny spoko. Na chwilę jeszcze poszukamy, popatrzymy, pochodzimy. No, która godzina? Piąta godzina jest, także może jeszcze z pół godziny i trzeba wracać. O, spoko. W tym roku mamy szczęście, także coś się dzieje. Oby tak dalej. Powodzenia wszystkim, którzy zbierają. No i szukam dalej. Szukamy dalej. O, może tak, bo sam tu nie jestem. Dobra, trzymajcie się. Nagrywam znowu. No, pewnie już widzicie. <laughs> Nie, no to się w pale nie mieści. Mieliśmy się już wracać do domu. Mało robi się ciemno. Mówię, chodźmy już, bo nie będziemy... No i patrzcie, co jest. Patrzcie, co znaleźliśmy. No w sumie ja znalazłem. <laughs> Nieważne kto, ważne, że jest. Kurna. <laughs> Nie, no nie mogę w to uwierzyć, kurde. Serce bije. <laughs> Adrenalina podskoczyła. Nie wiem, może to jest dla kogoś dziwne, że ja to tak przeżywam. Takie znalezisko, może... Ale kurde. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dwunastak. Też nie wiem, no pewnie to trochę już siedzi. Znaczy leży. Uff, nawet nie mogę, kurde, się wypowiedzieć normalnie, bo to jest normalnie przeżycie niezłe. No takiego dużego jeszcze nie znaleźliśmy. Ach, kurde. No coś pięknego. A tutaj maluszek. Proszę bardzo. Ten wcześniejszy. Jest, jest. No ale... No nie no. <laughs> O kurde, ile dzisiaj? Godzinę, półtorej chodziliśmy? I takie coś. Czasami chodzimy, kurde, całymi dniami, nie ma nic. Dzisiaj jest... Co dzisiaj jest? Wtorek. Po robocie. Na spokojnie, na luzie, bez żadnych oczekiwań. Proszę bardzo. Czasami chodzimy cały dzień, nie ma nic. Kurde, nie no, pięknie. Także nie wiem, czy szukamy dalej, czy nie. <laughs> Coś jeszcze tutaj pochodzimy może na chwilę, 10-15 minut. Może jest gdzieś druga do kolekcji. Jak nie, to przyjdziemy jutro może. Ach, coś to na cały dzień w niedzielę. Kurde. Nie no. Dobra, kończę. Coś jeszcze poszukam. Żonka gdzieś tam jest, gdzieś się zgubiła. Już widziała. <laughs> No i też była w szoku. Dobra, powodzenia wszystkim, pozdrawiam. No i do zobaczenia.